Oh Lord, won't you buy me a Mercedes? Oh Lord, won't you buy me a Mercedes? A Mercedes Benz. Won't you buy me a Mercedes?
Yo, what's up? Znowu ja, Artur, co w trawie piszczy. Jestem na leśnym pit stopie, pit stop in the forest, Nowotomyska Street. Czekam na misia. Umówiliśmy się na 20, jest około 20:46. Co prawda czekam tu na niego od rana i nie byłem w pracy, tak więc przepraszam mojego szefa. No będzie to jakaś szybka nagryweczka o tym, jak zbieramy grzyby, tudzież resztki śniegu, żeby ulepić ostatniego w tym roku bałwana. Przyszedł kwiecień. Wiadomo, kwiecień plecień trochę przeplata. Przedtem było trochę zimy, trochę grochówki. Teraz w końcu przyszła wiosna. Mam nadzieję, że ona w końcu nadejdzie. Jest trochę chłodno. W jednym z ostatnich odcinków tej serii pokażemy Wam również naszą relację z targów motoryzacyjnych Motor Show Poznań 2013. Stoję tutaj, ciemno jest. Mija mnie, jak słyszycie, kilka aut, kilkanaście lub kilkadziesiąt. Brie, rabababoboj. Myślę, że gdzieś tu niedługo nadejdzie, bo robi się coraz ciemniej i nie będziemy nic widzieć. Więc czekajcie na dalsze relacje i bless.
Czego żeś się naćpał? Matka wie, że ćpiesz?